Hi buddies! Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę specjalnego i wyjątkowego. It's going to be insightful and interesting as hell. Będzie naprawdę ciekawie, obiecuję. Przyjrzymy się dwóm bardzo ciekawym serialom, takim jak Friends and Game of Thrones. Okej, kochani, czy pamiętacie taki ciekawy moment z kłótni, która nastąpiła pomiędzy Rossem a Rachel? Kłócili się na temat tego, czy byli on a break, kiedy Ross spędził tajemniczą noc z nieznajomą kobietą.
I thought we were broken up.
We were on a break.
That, for all I knew, could last forever.
Co to znaczy to be on a break? Mieć jakąś przerwę, prawda? Możecie tak powiedzieć, kiedy wasz przyjaciel e, jest w pokoju, a wy oglądaliście bez niego serial. Oh guy, we're on a break. That's why I was not waiting for you. Dlatego na ciebie nie czekałem. Kolejne interesujące i bardzo ciekawe, trochę dziwne wyrażenie z Friends to smelly cat. Czy pamiętacie Phoebe, która śpiewała o śmierdzącym kocie?
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you?
Teraz przytoczę Wam pewne ciekawe zdanie związane z Game of Thrones. Winter is coming. Nadchodzi zima.
Winter is coming.
To możecie mm, używać, kiedy chcecie przytoczyć, że nadchodzą jakieś zmiany, coś się zmieni. Oh my gosh, winter is coming. Guy, brush up on your High Valyrian. Kolejne bardzo ciekawe wyrażenie, ale przede wszystkim przepiękna metafora Forresta Gumpa to
Life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get.
Czyli życie jest tak po prostu ciekawe i zaskakujące jak pudełko z czekoladkami. Nigdy nie wiesz, co jest w środku. Kolejne ciekawe wyrażenia to na przykład plot twist, czyli zmiana akcji, zwrot akcji, ale również e, spoiler alert. Co robicie, kiedy wasi znajomi mówią wam, co się wydarzyło w filmie? Mm-mm, spoiler alert, be careful, don't do that. Co wy na to, żeby zacząć używać tego typu e, zwrotów i wyrażeń, żeby pokazać, jak bardzo outstanding our English is? I think that's a good idea. Myślę, że to bardzo dobry pomysł. Nauka angielskiego może być naprawdę ciekawa. Dajcie znać w komentarzach, jakie znacie słownictwa z waszych ulubionych seriali, a ja zapraszam Was konkretnie do subskrypcji i do nauki języka angielskiego z Tutlo.
Tutlo. Szkoła angielskiego online.